Witam wszystkich serdecznie. Dziś chciałbym pokazać rozpakowanie e, telefonu Samsung Galaxy S dwa, którego nabyłem całkiem niedawno. Z telefonem nigdy nie miałem wcześniej do czynienia, to znaczy nie widziałem go e, fizycznie na oczy, nie miałem go też w rękach. E, także to e, rozpakowanie jest dla mnie e, czymś nowym zupełnie. Telefon jest zablombowany, jeszcze go nie widziałem. Może zacznijmy od wyglądu pudełka. Oczywiście producent zamieścił tutaj takie podstawowe informacje, które zaraz wymienię, ale zanim zacznę, budowa, jak i wygląd pudełka przywodzi na myśl znanego nam producenta telefonów z logo nadgryzionego jabłka. Tutaj mamy pudełko podobne, podobnej faktury, również w dotyku. To jest pudełko z iPhone'a trzy G, czyli mojego wcześniejszego telefonu, który postanowiłem zamienić na Samsunga Galaxy S dwa. No ale przejdźmy do pudełka. Przód, czyli wierzch pudełka informuje nas o modelu, jak i o procesorze. jeden przecinek dwa gigaherca taktowanie dwurdzeniowym procesorem. Kolor Noble Black, numer seryjny i z tyłu parametry. Procesor dwurdzeniowy, tak jak wspominałem wcześniej, jeden przecinek dwa gigaherca. Aparat o rozdzielczości osiem megapikseli z autofokusem plus dwa megapiksela kamera do wideorozmów umieszczona na froncie telefonu. Możliwość nagrywania i odtwarzania filmów w jakości Full High Definition, czyli tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt pikseli. Wsparcie kodeków D V I X X vid, technologia Bluetooth trzy zero, wbudowany odbiornik G P S z geotagowaniem zdjęć, obsługa D L N A, która umożliwia bezprzewodowe przesyłanie obrazów, wideo, jak i zdjęć. Bateria o pojemności tysiąc sześćset pięćdziesiąt miliamperogodzin. Wyświetlacz o rozdzielczości czterysta osiemdziesiąt na osiemset pikseli, wielkość cztery przecinek trzy dziesiąte cala.
Tryb matrycy Super AMOLED Plus, o czym informuje nas producent. Ekran oczywiście pojemnościowy ze wsparciem dla technologii wielodotyku, czyli tak zwany multitouch. Myślę, że przejdziemy do wyjęcia urządzenia. Pozwolę sobie tutaj przeciąć plombę zgrabnym ruchem i otwieramy. Co w środku oprócz samego telefonu? Co w środku? Instrukcja obsługi, karta gwarancyjna, skrócona instrukcja obsługi, w zestawie kabel do synchronizacji danych U S B, słuchawki stereo z ładnym, z ładną wstawką tutaj w kolorze aluminium z oznaczeniem prawego, lewego kanału, ładowarka z wyjściem U S B, bardzo lekka, dwa rodzaje nakładek na słuchawki. Z tego co widzę, to są słuchawki douszne. No i bateria o pojemności, tak jak to przewiduje producent, tysiąc sześćset pięćdziesiąt miliamperogodzin. Slot na kartę SIM, slot na baterię i slot na kartę micro S D. Więc wkładamy kartę SIM.
Klapka rzeczywiście robi wrażenie bardzo delikatnej. Naprawdę jest bardzo cienka. Charakterystyczne kliki informujące o tym, że pokrywa baterii została prawidłowo zaczepiona. Telefon robi pozytywne wrażenie. Bardzo duży wyświetlacz. Może omówimy poszczególne przyciski. I tak, od góry gniazdo słuchawkowe trzy i pół milimetra. Nie wiem, czy będzie widać mikrofon do redukcji szumów z otoczenia. Z przodu kamera do wideorozmów, obok czujniki zbliżeniowy, przycisk blokady telefonu charakterystycznym kliknięciem. Na prawej ściance oprócz tego przycisku nie ma nic więcej. Przycisk Home bardzo ładnie klika i przyciski dotykowe, których teraz nie widać. Przycisk wstecz i przycisk menu. Po lewej stronie mamy klawisz głośności, nieprzedzielony na środku żadną przerwą, z charakterystycznym skokiem. Pod spodem wyjście do ładowarki i do kabla synchronizacji bądź przesyłu danych z komputera i mikrofon. Pierwszy, podstawowy. Co poza tym? Moje wrażenia, no, bardzo pozytywne. Telefon jest naprawdę bardzo lekki. To jest po prostu niesamowite. Może spróbujmy go uruchomić. Wyświetlacz robi bardzo pozytywne wrażenie.
Telefon zakupiłem z sieci T-Mobile, o czym informuje nas logo. Wyświetlacz jest po prostu niesamowity. Naprawdę zapiera dech w piersi. Podświetliły się nam przyciski wstecz i przycisk menu, przycisk blokady telefonu. Myślę, że na tą chwilę byłoby to wszystko. Dodam jeszcze, że faktura, którą producent umieścił na tyle obudowy, wygląda mniej więcej tak i ma służyć temu, żeby telefon się tak szybko nie rysował. Miejmy nadzieję, że to się sprawdzi. Tutaj mamy jeszcze zewnętrzny głośnik, o którym nie wspominałem wcześniej. Dobrze. Rotacja działa. Telefon robi naprawdę bardzo dobre wrażenie. Wyświetlacz jest naprawdę powalający. Dobrze, niedługo umieszczę najprawdopodobniej recenzję z użytkowania tego telefonu. Dodam jeszcze, że mogę go porównać z moim wcześniejszym telefonem, mianowicie iPhone'em trzy G. Różnica grubości widoczna. Wyświetlacze na pewno na plus dla Samsunga Galaxy S dwa. Na tą chwilę dziękuję bardzo i zapraszam ponownie.